Jesteśmy teraz w Bulow Creek Park, północna część Florydy, koło Ormond Beach. No i jest to po prostu dżungla. I Jed. George mówi, że hiszpański mech to mech, nie trawa. No i jak też wspaniale widać na moim czole, twarzy i w ogóle wszystkim, wilgotność powietrza jest 85%, 32 stopnie i można zdechnąć z gorąca, upału, wilgoci i wszystkiego. I zaraz nas coś tu zeżre. Rzeka Halifax. Ryby tu są, bo ludzie tu łowią. Ludzie tu są, bo ludzie tu śmiecą. Ale czy aligatory tu są, to nie wiem. Jedno jest na pewno. Jed.
Główną atrakcją w St. Augustine jest fort Świętego Marka, Castillo de San Marco. Jest to najstarsza murowana fortyfikacja w Stanach z ciekawą historią.
W forcie jest dziedziniec, jest trawka, no i jest Jed.
No, koszary w forcie to tak sobie wygodne, ale łóżka są, stół jest, jedzenie jest, można się przy piecu ogrzać, nie jest źle. Pomysłowo rozwiązali Hiszpanie kwestię toalety w forcie. Otóż latryna jest automatycznie spłukiwana przez odpływ. Plus jest taki, że jest automatycznie, minus, że tylko 2 razy dziennie. Castillo de San Marco został wybudowany przez Hiszpanów, ale w miarę tak jak Floryda przechodziła z rąk hiszpańskich do brytyjskich, z powrotem do hiszpańskich i dopiero na koniec pod władzę USA, to również i fort był przekazywany i też modernizowany przez nowych dowódców.
George opłukuje auto z soli. Powietrze jest tak zasolone, że co kilka dni po prostu trzeba spłukać samochód, żeby nie zniszczyć lakieru. A tu zaczyna się zachód. Kolory przepiękne. A tu ten sam zachód, tylko z naszego balkonu. Tu widok na zachód, a tu na ocean.